Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam kolejne 5 z 10 niestandardowych rozwiązań, które zastosowałam u siebie w domu. Jeżeli nie widziałeś ani nie widziałaś części pierwszej, koniecznie poszukaj tego filmiku i obejrzyj, a założę się, że niektóre patenty mocno Cię zaskoczą. Zaczynamy czymś bardzo niestandardowym. Punkt numer 1 w tej części to będą, uwaga, płytki w sypialni. Mam płytki na podłodze, ale nie tylko. Płytki mamy również na ścianie za łóżkiem. Zapytacie dlaczego? Dlatego, że naprawdę materiały wykończeniowe we wnętrzach można stosować w bardzo nieoczywisty sposób. Dzisiaj jest taka technologia, że spokojnie możemy stosować tapety pod prysznicem, tak samo możemy stosować płytki na ścianach. Jeżeli podoba nam się jakiś wzór, a mi akurat niesamowicie spodobał się wzór, stwierdziłam, że przeniosę go na ścianę za łóżko w mojej sypialni. Na pierwszy rzut oka nikt nie widzi, że to jest płytka. Dlaczego? Ponieważ w przypadku, jeżeli stosujemy płytki na ścianę w przestrzeni, która nie jest narażona na wodę, możemy je położyć bezfugowo, czyli dają nam jedną gładką powierzchnię. Numer 2 to jest mega praktyczne rozwiązanie. Wiem z doświadczenia swojego i moich klientów, że bardzo często leżąc na łóżku gdzieś po prostu próbujemy tą ręką włączyć ten przycisk kontakt z tym światłem albo po prostu to światło wyłączyć i często ta ściana za łóżkiem robi się bardzo szybko po prostu brudna. W przypadku, kiedy jest pomalowana farbą, jest to największy problem. W przypadku tapety wysokiej klasy nie ma problemu ze ścieralnością, ze zmywaniem takiej tapety i utrzymaniem jej w czystości. Tutaj mały, ważny tip. Są już na rynku tapety, które można nawet polewać domestosem i nic się z nimi nie dzieje. Także, ale tak, o tym może w innym odcinku. Dzisiaj skupiamy się na patencie, jakim są płytki. Chciałabym Was zachęcić, żeby podchodzić bardzo niestandardowo do niektórych rozwiązań, kombinować, szukać, a jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, czy dany materiał można zastosować w danym miejscu, na danym rozwiązaniu, to piszcie mi w komentarzu, bardzo chętnie podzielę się całą moją wiedzą na ten temat. Numer 2 w tej części filmiku niestandardowych patentów. Jest to szafa, która lewituje. Mam taką szafę w swoim wiatrołapie. Mega praktyczne rozwiązanie, które przeklinają stolarze, bo jest trudne do wykonania, ale jak najbardziej osiągalne. O co chodzi z lewitującą szafą? Chodzi o to, by stworzyć efekt, że szafa jest podwieszona pod sufitem i ma specjalne podcięcie dołem. Podcięcie dołem powinno być między 12 a 20 cm.
Dlaczego akurat tyle? Zależy, jakiej wysokości buty nosisz. Jeżeli są to standardowe sneakersy, adidasy, wystarczy spokojnie 12-15 cm. Jeżeli częściej używasz na co dzień szpilek, wtedy będzie potrzebna przestrzeń około 20 cm. Jest to rozwiązanie mega praktyczne, ponieważ współczesne domy, mieszkania mają te wiatrołapy i te korytarze zaplanowane bardzo ciasne. Jeżeli wstawimy tam jeszcze szafę do dołu, wchodząc do pomieszczenia naprawdę nie mamy gdzie zostawiać butów, a umówmy się, nikt ich od razu nie chowa do szafy, tylko po prostu gdzieś plątają się pod nogami. W momencie jak zrobimy szafę, która lewituje, te buty, z których korzystamy na co dzień, wpychamy pod tą szafę, nie zajmują nam przejścia i całość wygląda też dużo bardziej estetycznie. Wracając jeszcze do samej szafy, która lewituje, jest ona zrobiona na specjalnym cokole, który po prostu jest o 30 cm cofnięty w głąb szafy. Wtedy spokojnie zmieści się nawet but w rozmiarze 46-47, a cała konstrukcja wygląda bardzo lekko, czyli nie zabiera nam optycznie tej przestrzeni z korytarza. Jeszcze jeden mały, fajny patent, który można zastosować w przypadku takiej szafy, to jest światło na czujnik ruchu. Wygląda to jeszcze fajniej, a jeszcze jest praktyczne na wejściu do domu, kiedy po prostu w momencie, jak przekraczamy próg naszego mieszkania, zapala się światło i oświetla nam drogę. Trzecie niestandardowe rozwiązanie, które zastosowałam u siebie w domu, to jest wykonanie schodów ze spieku kwarcowego. Większość schodów w domach jednorodzinnych jest wykonanych z stopni drewnianych. Ja nie mówię, że jest to złe rozwiązanie, jest to bardzo ładne rozwiązanie, świetnie sprawdza się w stylach wnętrz typu farmhouse, typu cottage, jak najbardziej w domach rustykalnych, super się prezentuje. Natomiast jeżeli chcemy coś bardziej niestandardowego, coś nowocześniejszego, coś, czego nie widzieliście w domach swoich znajomych, to będą to na przykład schody właśnie z płytki wielkoformatowej. O czym należy pamiętać przy wykonaniu takich schodów? Jeżeli dobieracie materiał na schody i mają one być obłożone spiekiem, popatrzcie nie tylko na front takiej płytki, czyli jaki ona ma wzór i nadruk, tylko skupcie się również na tym, jak wygląda dana płytka w przekroju. O co chodzi? Płytki na schody wykonane ze spieku nie możemy fazować na 45 stopni. Po prostu narożniki byłyby zbyt kruche i te schody bardzo szybko by się zniszczyły. Musimy układać płytkę na płytkę w taki klasyczny sposób, jedną na drugą i wtedy będzie widoczny bok takiego spieku. Jeżeli szukamy schodów czarnych, szukajmy płytki, która w przekroju jest czarna. Jeżeli schody mają być białe lub szare, również znajdziemy taki materiał, który w przekroju ma taki sam kolor jak część wizualna i powierzchnia danej płytki.
Czwarte niestandardowe rozwiązanie, które zastosowałam u siebie w domu, to jest blat wysoki ponad normę w kuchni. Ponad normę ogólnie przyjętą na rynku. Jestem orędownikiem tego, aby robić zdecydowanie wyższe blaty w kuchni, ponieważ wtedy się nie schylamy, nie garbimy, ta praca jest dużo bardziej komfortowa, no i po prostu dbamy o własne kręgosłupy i własne zdrowie. Ja mam 173 cm wzrostu. Przy takim wzroście, jeżeli jesteś osobą o podobnej wysokości, polecam blat na wysokości 96 cm. Numer 5 na tej liście niestandardowych patentów, które zastosowałam u siebie w domu i wiąże się on bezpośrednio z numerem 4. Jeżeli zastosujesz w swojej kuchni blat o wysokości minimum 96 cm, czyli dokładnie tak jak ja mam zrobione u siebie, i zastosujesz blat o grubości 2-3 cm, to spokojnie nad zmywarką możesz zamontować specjalną szufladę. Po co taka szuflada nad zmywarką? Już mówię po co. Po to, żeby przede wszystkim wykorzystać miejsce, dodatkowe miejsce, które uzyskujemy dzięki podniesieniu blatu o ponad 10 cm w stosunku do standardu przyjętego na rynku. I zapytasz się, co w takiej szufladzie przechowywać, no bo przecież włączamy zmywarkę, nie możemy z niej korzystać, z takiej szuflady, gdybyśmy czegoś potrzebowali. Dajemy tam takie rzeczy jak na przykład środki do czyszczenia zmywarki i tabletki do zmywarki. Po pierwsze są zawsze pod ręką, a po drugie nigdy te rzeczy nie są nam potrzebne w sytuacji, kiedy w danym momencie zmywarka jest uruchomiona. Krótkie podsumowanie na koniec. Numer 1. Pamiętaj, że materiały wykończeniowe można stosować w niestandardowych rozwiązaniach. Przykład z moimi płytkami na ścianie w sypialni. Numer 2. Szafę na wejściu w przedpokoju lub wiatrołapie zrób ze specjalnym podcięciem na buty. Unikniesz bałaganu, nadasz wnętrzu lekkości i zastosuj tam czujkę na ruch, która zapala się przy wejściu do domu. Numer 3. Jeżeli masz dom jednorodzinny, piętrowy dom jednorodzinny, zastanów się nad alternatywnymi materiałami na schody. Schody nie zawsze muszą być drewniane, jest wiele innych materiałów, z których można je wykonać. Tak jak u mnie w domu, mogą być to schody ze spieku, a co więcej, niejednokrotnie wykonanie takich schodów bywa tańsze niż wykonanie schodów drewnianych. Numer 4. Pomyśl o wyższym blacie w kuchni. Jeżeli Twój wzrost przekracza 1,65 m, zdecydowanie 85 cm to będzie za mało. A jeżeli już zdecydujesz się na wyższy blat w kuchni, wykorzystaj dodatkową przestrzeń, którą dzięki temu uzyskasz, robiąc specjalną szufladę na środki czystości nad zmywarką. I pamiętaj, jeżeli interesuje Cię ta tematyka i jesteś ciekawy kolejnych tipów do zaprojektowania swojego wnętrza marzeń, koniecznie obserwuj ten profil. A jeżeli którykolwiek z tych punktów bardziej Cię interesuje i chciałbyś rozwinąć ten temat, pisz w komentarzu, podzielę się moją wiedzą.